Nie ma diety, którą możemy w ciągu tygodnia poprawić sobie odporność, ale to nie znaczy, że mamy przestać mówić o zdrowym jedzeniu.
Zdecydowanie tak. Pomimo iż w ciągu kilku dni czy tygodnia nie jesteśmy w stanie znacząco poprawić za pomocą żywienia naszej odporności, to jednak w perspektywie długofalowej możemy poczynić znaczące postępy w tej materii. Tutaj warto przede wszystkim w tym okresie zwracać uwagę na odpowiednią podaż świeżych owoców, świeżych warzyw. Można również do diety wprowadzić warzywa cebulowe, takie jak chociażby por, szczypiorek, czosnek czy cebula, a także warzywa kiszone, które są źródłem bakterii kwasu mlekowego, które będą poprawiać naszą odporność, a także będą wpływać na pożyteczną mikroflorę w naszym przewodzie pokarmowym. Ponadto dobrze jest, aby nasza dieta mimo wszystko była jak najbardziej urozmaicona, dzięki czemu będziemy zapobiegać ewentualnym niedoborom, osłabieniu, a także obniżeniu odporności. Ważne jest też to, abyśmy się przy tym wszystkim wysypiali, ponieważ niedobór snu jest kluczowy w tej materii i może się wiązać znacząco z obniżeniem odporności.
O, dziękuję Ci za to.
Także przede wszystkim zastosujmy się do zasad zdrowego odżywiania.
Pamiętamy o piramidzie. Ruch, na chwilę się wstrzymujemy, zgodnie z zaleceniami zostań w domu, ale wszystko, co powyżej tego dolnego piętra nas wciąż obowiązuje, plus sen. Natomiast proszę wyjaśnij prawdę taką krążącą wśród ludzi. Czy alkoholem wewnętrznie, pijąc go, możemy się odkazić i zabezpieczyć przed koronawirusem?
Niestety rozczaruję tutaj, myślę, większość osób, natomiast alkohol, zwłaszcza regularnie spożywany i w nadmiarze, może przyczyniać się do obniżenia odporności, co jest obserwowane u osób, które nadużywają alkoholu, ponieważ występuje u nich większa podatność na zakażenia zarówno wirusowe, jak i bakteryjne.
Czyli zaprzeczamy temu, to jest mit.
Zdecydowanie tak, to jest mit.